Cześć wszystkim, tu Listopad 41, a to kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 serii Haut Beyleron. W dzisiejszym odcinku, tak jak wspominałem w poprzednim, będę karczować pnie. Ale jako że do gry Farming Simulator 22 Giants, dokładniej do maszyn leśnych, nam dodał mulczery leśne. Kiedy mamy, no, zwykły po prostu tutaj, jak to się nazywa? No, ta maszyna służy do wycinania pni drzew, nie pamiętam jak to się nazywało. Nie karczownik, jakoś inaczej. Coś podobnego. To tylko pnie usuwa, ale mamy też mulczery. Leśne mulczery. No i one usuwają służą do usuwania pni drzewów i krzewów. I ja tak myślę, czy brać TMC Kancele, czy Prynofa, ale ostatecznie wezmę... O właśnie, Giants wydał moc na maszyny leśne. Tylko nie wiem, czemu jest tylko ta piła. Dobrze, ja wezmę chyba TMC Kancele. No bo czemu nie? Oczywiście wypożyczam, bo kupować nie będę, pieńków póki co nie będę usuwać. I tak, bardzo się cieszę. Odpalam pięknego John Deere'a. Bardzo się cieszę, że Giants wydał darmowe mody. Znaczy, no, mody zawsze są darmowe, nie? Ale no, cieszę się, że są. Ponieważ jeden to, tak jak już wspominałem, jeszcze wam pokażę. No czemu nie? Jeden z nich to jest, tutaj, czekajcie. Gdzie to jest? DFM Tools. No i mamy te maszyny takie po prostu, nie? Piły. Ale również dostaliśmy Alpego Jet M-Pack. I w ten, no mamy tutaj bronę rotacyjną i siewniczek. Siewnik. I posłuchajcie teraz mnie dokładnie. Ten siewnik, on był tylko w Farmingu Simulatorze 20. Jak pewnie wszyscy wiemy, ten farming to jest farming mobilny. Nie taki na komputer, jak na przykład ja mam, na peceta, tylko mobilny. No i też na Nintendo Switch. Na telefony, na Nintendo Switch. I ten siewnik się dostawał tam na początku. A my popatrzcie, możemy ten siewnik mieć w końcu. W końcu możemy mieć ten siewnik, nie? Trochę mogłem wziąć tego większego mulchera, no bo przy tym John Deere to wygląda jak zabawka. No ale cóż, już za późno. Jedziemy, tam pnie są usunięte. Gdyby od razu też pomyślałem, że gdyby bym zrobił to w ciągu odcinka, mam nadzieję, że nie, no bo musiałbym na spokojnie zrobić też miniaturkę, to przygotowałem również przy polu numer 20, czyli dosyć blisko Masaja z wałami, ponieważ tam nadal nie powałowałem jeszcze zboża, znaczy wszędzie nie powałowałem zboża, nie lubię wałować zboża, dokładniej po siewach.
Żeby przed siewami też. I nadal nie zawiozłem mleka do mleczarni, chociaż już powinienem, tego mleka jest pełno, już nie wiem, który sezon, nie? Z gnojówką też jest problem, bo gnojówki miałem taki niedosyt, a teraz mam pełno i zbiornik dodatkowy na gnojówkę i już prawie pełno, na czerwono mi się świeci w oborze zbiornik. Nie wiem, co ja zrobię. Już tak szczerze mógłbym postawić taki zwykły zbiorniczek, ale to może jak przebuduję trochę gospodarstwo. Myślałem, żeby ten silos Unii zastąpić silosem marki AGI. Ale no, trochę to jednak będzie kosztować, nie powiem, że nie. Więc póki co nie chcę niczego przebudowywać, żeby niczego nie zepsuć oczywiście. No, tutaj już jest zjazd. Słuchajcie, jeśli tak głośne mają być kierunkowskazy, to ja nie wiem, po co one są. Posłuchajcie, teraz włączam kierunkowskaz. Nie, on teraz jest głośniejszy. Ale podczas jazdy to <laughs> nie jest kierunkowskaz. I ten mulcher działa podobnie na zasadzie trochę pługa. Tylko ustawię szerokość mulchera. Ale ja chcę szerokość mulchera. No tak, mam te MC cancele. I co? A czekajcie, gdybym... O właśnie, teraz. <clears throat> Widzowie? Nie wiem, co ja zrobię, tak szczerze. Czekajcie, zobaczę, ile w sklepie ona ma metrów po prostu. Bo coś mi mod nie chce jej wykryć, a to mi się bardzo nie podoba. Ona ma 2 metry. No to wstawiam 2 metry po prostu, nie? No i tyle. O, mamy tu, możemy tu zobaczyć walec. Kurczę, ja zawsze się boję, że mnie słabo słychać. Jak widzicie, mamy tu walec. Można go zakryć. Uuu. Ale mamy też... O właśnie, tego szukałem. Dzięki temu, o właśnie, powstaje taka jakby zaorana ziemia. I z tą maszyną nie idzie się jakoś szybko, ale ona... Oj, duże kamienie zostawiam, to super. Cieszę się bardzo. Ona też usuwa właśnie te pieńki, tak jak teraz widzicie. Nie można z nią jechać jakoś wyjątkowo szybko, ale no... Podczas jazdy usuwa, nie? Nie tak jak z tym karczownikiem, czy jak to tak. Co, no trzeba się zatrzymywać. Patrzcie, ile tu saren biega. Tu jeszcze niedawno był las, nie? Taki piękny, teraz już lasu nie ma. Przecież wiecie co? To co ja teraz robię, to mogłoby tak szczerze przedłużenie pola numer 20.
Patrzcie ile by to było dodatkowego miejsca na plony. Ej, to jest dobry pomysł. Następny sezon się przyda. No chyba, że to zarośnie. Nie wiem, jak działa po mulczerach leśnych. I co, to nie potrzebuje orki już? Czy potrzebuje? Wymaga orki, wapna i wszystkiego. No cóż. Nie można mieć wszystkiego. Chociaż no, tekstura jest jak po orce, nie? Ale cóż, tak jak powiedziałem, nie można mieć wszystkiego. Od razu ustawię tutaj. O właśnie. I teraz jest git. I popatrzcie, dzięki temu, tej funkcji mogę sobie, o właśnie, tak obrócić jak chcę. Jak idealnie równiutko puściłem, pięknie. Git. Tak powolutku sobie jedziemy 6 km na godzinę. Praca podobna jak była z glebogryzarką McCormickiem, kiedy by to był najmocniejszy traktor. Pamiętam dokładnie, jechałem też tak nie za szybko, chociaż no szybciej o 2 km na godzinę. Ale nie można wybrzydzać, jest nawet dobrze. I co, tutaj chyba już się zawracamy. Git. No kurczę, to trochę tak niefajnie to wyszło. Ale to nic. Nie mogę się doczekać tak szczerze zimy, nagrać może na jakiegoś zimowego odcinka, nie wiem, pomyślę jeszcze nad tym. Nie wiem, na jakiś dryft na śniegu zrobić, nie? To byłoby zawsze coś fajnego do pooglądania sobie. No. No chyba teraz póki co żadnych pinków nie usunę, ale to żeby chociaż zrobić tutaj poprzeczniaki, żeby było wiadomo gdzie jechać. Na tym mi głównie zależy. Czekajcie, co to tak wyszło nierówno? No cóż. Nic na to nie poradzę. Ja wiem, jak sprawdzić, czy to wymaga orki. Po prostu patrzcie, wchodzę tu. I tak o. I albo wymaga orki, albo nie wymaga orki. Tu jestem. Gdzie niegdzie wymaga, gdzie niegdzie nie. To chyba tu wymaga, gdzie drzewa były, wiecie? No. Czy gdzie niegdzie trzeba będzie porać po prostu. Chociaż nie wiem dokładnie, jak to działa. Na szczęście teren tutaj nie jest za duży do mulczowania.
Tak szczerze, to jest mulcher do takich lasów stworzonych przez Giants, na przykład tutaj tam, o, popatrzcie sobie, jest taki las, nie? Tam, to tam bardziej taki mulcher się nadaje. Tu to raczej ta karczownik do pni, ale jako że to nowa maszyna, to czemu nie wykorzystać jej? Też mi się podoba nawet. No. <clears throat> Troszeczkę jeszcze mam kaszelku, ale to już taki kaszelek, że to praktycznie nie jest kaszelek, nie? Więc tutaj też się cieszę z tego. Może to się czymś zakrztusiłem silną jakoś, czy co? No nie wiem. Ja chyba tak nie powinienem jechać, bo to tak jakbym jechał z kultywatorem, a to powinien jechać tak chyba, jak pięki są porozmieszczane, tak coś mi się wydaje. Dlatego też może nie wykrywa szerokości tej maszyny, nie wiem. Dobra, i tak skoro to ma być pole, to wiecie. No. Teraz czekajcie, tu ustawię może, żeby to wyłączyć. Wiecie co, skoro to ma tak działać, to ja to po prostu usunę i tyle. Niech dzieje się co chce. Tak o, będę jechać po prostu pięki tylko usuwać. Jak będę chciał, napiszcie w komentarzu, czy powiększę te pole, czy nie, bo według mnie to byłby spory potencjał. Patrzcie, jakie to jest pole, nie? To może jest nawet i wielkość pola numer 20, nie wiem. Spoko to byłoby, bo tu do budowy to nie za bardzo, niczego. A tak o sobie jakąś akcję zrobić, nawet ziemniaczki tutaj jakieś, nie? To byłoby zawsze coś. O, albo te. To pole energetyczne też dobrze byłoby tutaj chyba w miarę, tak myślę, posadzić. Czyli widzicie, po prostu te karczowniki do pni to są, no, więcej czasu wymagają może. A może i nie, nie wiem. Tym przynajmniej się jedzie cały czas. Można sobie włączyć tempomat i się jedzie, nie? I już się usuwa, a tam to trzeba się zatrzymywać, bo trzeba poczekać trochę czasu, żeby usunęło. A tu po prostu gracz jedzie, jedzie, jedzie i go nie obchodzi, co się dzieje, nie? Po prostu jedzie, to się samo usuwa.
W środku w ogóle nie słychać, jak rozwala te pięki. Nie, teraz trochę było słychać. Może dlatego, że traktor szarpnął, to lepiej słuchałem, nie wiem. No ale... No niestety jedyną wadą, jeśli ktoś na przykład nie chce robić tutaj takich pól, to... No niestety właśnie wadą jest to, że zostawia. Chociaż przerobić to, żeby nie zostawiało pola po sobie. Dobry pomysł. Ciekawe, czy to wymaga tutaj, czy to zostaje, czy nie. 12 minuta? Nie, chyba będzie dobrze. To nie jest jakoś to równo szczególnie, ale... Po co się tym przejmować? Albo tu winnicę zrobić. Tu dostawić jakąś najwyżej wiatkę i tu zrobić taką długą winnicę do końca, nie? Na szerokość taka może idealna by była, nie wiem. Na długość może trochę za długa. Nawet i taką winnicę jak tutaj to, co teraz robię, nie? Ciekawe, ile by to kosztowało, nie wiem. Mam modę na darmowe płoty, nie chce mi się płacić za coś, co będzie i tak tylko zdobyło. O, trochę drewna zostało. To czekajcie, od razu się go pozbędę. Nie mam ochoty płacić na coś, co będzie i tak tylko ozdobą. Nie będę tego korzystać w żaden jakiś szczególny sposób. <clears throat> No więc płoty mam za darmo, ale niestety też przez to za darmo mam oliwki i winogrona, więc no nie sprawdzę, ile bym musiał wydać na te rośliny. O, tu też zostało? No, też zostało. Dobra, to ja się tym po prostu zajmę poza odcinkiem. Poza tym wiecie co, ja tu chyba zrobię z tego pole tutaj nawet póki co małe, bo tu patrzcie, jakie duże kamienie ta maszyna zostawia. I to mi się podoba, bo kamienie to są przydatne dla mnie. Dobra, git, zawracam się. <clears throat> No, teraz bliżej jest wakacji. A to oznacza, że być może zmienię trochę grafik swoich filmów. Może dołączę jeszcze jakiś trzeci, nie wiem, jakaś seria wakacyjna. Dobry pomysł byłby, tak szczerze, tak wam powiem. Coś się przełączę, jak włączam awaryjne.
Nie. Niestety nic. Ale nie, no powiem wam, John Deere pierwsza klasa, no tak się cieszę, że mam tego traktora, tak mi się on podoba, nigdy nim nie jeździłem, nie? Teraz nie wiem, jaki będzie następny. Fendt chyba. Chociaż on dosyć drogo wychodzi. Ale o wiele taniej będzie wychodzić Fendt, jeśli ja go kupię z większym silnikiem po prostu. Wiecie co? Bo tu został mi jeden rząd. Czyli dobrze, że ja przygotowałem te wały. Dokładnie to dwa zostały. To ja tu zostawiam póki co John Deere'a. O, pora, nie będzie smutny chyba. A tymczasem ja wsiadam do mojego Maseja. <clears throat> A tu wały już opuszczone są, git. Można od razu jechać, nie wałować. Zawsze to coś trochę taka będzie alternatywa. Czekajcie, bo tu jest... Tu tylko 50%. Dobra, rozsypie się nawóz. No bo przyjedzie się nad z beczką, gnojowicę się trochę poleje i będzie git, nie? Czy coś mam na wyprzedaży? O, wcześniej tego nie było, ale to tyle wymaga koń, że... Szkoda, że to nie ten co, z modu, co można wapno rozsiewać, tak to bym go kupił może nawet i przydatny byłby, ale tak on tylko nawóz rozsiewa, to wiecie, no nieprzydatny. Mój stary Valmet, znaczy może nie mój stary, bo mój miał szersze opony. No i ten John Deere, nie? Tutaj Randon jest, no i case. <clears throat> Case'ik. Ciekawe, czy w tym Randonie, ale nie, to byłoby głupie. Bo mamy taką naczepę i mamy naczepę, tylko że z przodu jeszcze takie jak Fliegl Dolly. Ja chcę zobaczyć teraz, mnie to zainteresowało, czy to od tego po prostu dostaje, można kupić same takie kółko, czy nie. Nie. Bo widzicie, oto o. Ale nie. No mamy tutaj napis i tego nie ma tutaj na przykład, nie? Popatrzcie, tu nie ma już tego napisu. Więc no... Nie mogę się doczekać, kiedy ja będę trzcinę cukrową zacznę uprawiać. Tyle wam powiem. Póki co. Trzeba będzie rozwinąć interes jajeczny oraz szklarniany, bo no biednie jest z tym. Ale no coś się zrobi, nie? W ogóle powiem wam, że powstał mod na szklarnię, w której można... Znaczy nie na szklarnię. Na mleczarnię, w której można tylko sprzedać jako punkt skupu, nie? Ale czekajcie, ja chcę zobaczyć tutaj.
Piekarnia, cieśla. Taka mleczarnia. A to nie, to ta, nie ta. Co ja patrzę? O, to jest ta z baleronu taka. Fajne nawet, tak wam powiem. Gdzieś postawić. Nie, to by się nie zmieściła, szkoda. O, tu może nawet i nawet, ale też tak trochę słabo. Za bardzo pasowało. Tutaj, jeżeli się nie mylę, to chyba sorgo albo owiec rosną, nie wiem. No. Ale proszę, zostawcie te suby, bo ja chciałem już w końcu zacząć te winogrona. Ale sam siebie stopuję, że mówię sobie nie. Dopiero jak będzie 100 subskrybentów, to zacznę te winogrona uprawiać. Więc proszę was naprawdę, żeby była już ta seteczka. Nie mogę się doczekać, aż kupię kombajn i winogrona zacznę uprawiać. Bo najważniejszy przecież jest kombajn, nie? Tak muszę czy zacząć, jeśli chodzi o winnicę, to z tymi najmniejszymi maszynami, bo popatrzcie, jakie mamy przecież takie fajne małe maszynki, na przykład taki gruberek. Czekajcie, gdzie on jest? Nie, to głębosz, no. Patrzcie, jaki fajny mamy głębosz, nie? I jego podczepić pod tego najmniejszego Antonio Carraro, jak to przepięknie będzie w takich winnicach pracować traktorek, nie? Czy to Zetorka kupić, czy Porszawkę, ale nie, raczej tego Antonio Carraro. On się idealnie zmieści. Później najwyżej zamienić na coś z wyższej półki, jakiegoś większego Antonio Carraro po prostu. No patrzcie, ile my ich mamy, nie? O, ten mi się bardzo podoba. On będzie, jeśli u mnie będą wince, to on będzie musiał się u mnie pojawić, on mi się podoba. To znaczy wcześniej tak go hejtowałem, jak go prezentowałem, ale tak naprawdę to mi się bardzo spodobał. Ma takie szerokie pony, małe błotniki. Tak małe błotniki, że aż prawie czerwonego tutaj nie ma rzeczy. Tymczasem ja w tym momencie wam dziękuję za oglądanie, ponieważ już wybija 20 minuta odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, jeżeli tego wcześniej nie zrobiliście jeszcze podczas filmu, oraz zostawcie suba, jeżeli tego nie robicie. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, no bo przed chwilą też mówiłem, że jak będzie 100 subskrybentów, to będą winogrona. Zapraszam też was na playlistę z Olbejrą, gdzie zobaczycie też akcje z tymi drzewami, co akurat dzisiaj karczuję je, skarczowałem dokładniej. Może karczownik to się nazywało? Nie pamiętam nadal, jak to się ta maszyna nazywa. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!